Siemka, w tym odcinku omówimy sobie case study Piotrka, gdzie w pierwszym miesiącu tak naprawdę po dołączeniu do programu Accelerator A I zarobił swoje pierwsze czternaście tysięcy złotych na czysto i dzisiaj sobie krok po kroku to omówimy, jak udało mu się to zrobić.
Siemka, z tej strony Piotrek, tak jak Filip wcześniej wspominał, dzisiaj omówimy sobie moje case study, jak zrobiłem pierwsze czternaście tysięcy mniej niż miesiąc w programie Accelerator A I.
Czym w ogóle się zajmowałeś przed dołączeniem do, do programu? Bo już teraz to w sumie wiadomo, no full praktycznie skupiony jesteś na biznesie i tutaj na osiągnięciu celów. A no jak to wyglądało jeszcze te kilka miesięcy temu?
Tak jak mówisz, zarabiam aktualnie na czysto e, ze sztucznej inteligencji, w tym biznesie działam sobie, no ale wcześniej dorabiałem sobie jako magazynier. E, No i było to męczące zarówno fizycznie, bo musiałem przenosić te paczki, te boksy, e, bolały mnie plecy, generalnie miałem problemy zdrowotne przez to, takie mniejsze lub większe. No i psychicznie też męczyła ta praca, no bo też no nie było mi z nim po drodze, nie?
I w sumie no co po tej pracy? No tam pracowałeś, wiadomo, no praca w magazynie jest chujowa i ciężka. Mimo że tego nie doświadczyłem, to wiem też y, po innych ludziach, bo no również właśnie zgłaszają się do nas osoby, które również taką pracę mają. No ale co właśnie się wydarzyło w twojej głowie, że no faktycznie no chciałeś tą pracę jednak rzucić, że no nie pasowało ci, chciałeś jakieś, nie wiem, zmiany?
Bo wiesz co, generalnie wyświetlało mi się dużo kursów właśnie o robieniu biznesu za pomocą A I, ja tam za bardzo w to nie wierzyłem. No ale wyświetlała mi się twoja reklama, gdzie faktycznie byłeś mega przekonujący i podobało mi się twoje podejście do tego całego tematu. No i po prostu zacząłem działać z tym, zacząłem robić te stronki. No i byłem w lekkim szoku, jakie to jest tak naprawdę łatwe, nie? Bo tam parę minut mi zajęło i zrobiłem pierwszą stronę, która wyglądała naprawdę dobrze. No i zacząłem po prostu w tym więcej działać, nie? I od tego się zaczęło wszystko.
No to jest mega w ogóle zajebiste, że no dosłownie tam, wiesz, wpisujesz polecenie jedno i masz gotową stronę profesjonalną, nie? Gdzie normalnie to no musiałbyś się uczyć tego pewnie z pół roku, zanim byś taką e, stronę zaprogramował. E, No też pewnie wiesz, wśród znajomych, e, jeśli masz kogoś, co po prostu programuje, no to wiesz, ile te z nauki i tak dalej, to jednak wiesz, pięć minut masz stronkę, za którą no co możesz te dwa, trzy koła luźno e, wziąć, nie?
No dokładnie, no powiem Ci szczerze, ja działałem coś tam w WordPressie, też byłem na kierunku w szkole programowania i faktycznie robienie tych stronek to jest taki, że tak powiem, syzyf, bo to trochę zajmuje czasu, a tutaj tak naprawdę wpisuję prompt, jeden, drugi, trzeci, no i masz stronkę, którą możesz sobie dowolnie tam już pod klienta jakiegoś przygotowywać, nie edytować.
Czyli sam jak widzisz, że no cztery lata, pięć lat szkoły, uczenia się nauki stron, e, równa się tak naprawdę, wiesz, pięć minut e, w tym e, narzędziu A I, które jest też darmowe w sumie. Pytanie, czy to potwierdzasz?
Tak, no potwierdzam, no zdecydowanie, e, faktycznie działając w ten sposób, no jest to znacznie bardziej wydajne i po prostu w dzisiejszych czasach nie używać A I i nie uczyć się tego, to jest moim zdaniem ogromny błąd.
Zgadzam się z tobą w stu procentach, no jest to napra- naprawdę rewolucyjne. Stronę zrobić jedno, ale też pozyskiwać klientów i tak dalej, no to jeśli po prostu dobrze to połączysz, jak sam wiesz, to no da się mega mieć zajebiste wyniki, co też dzisiaj sobie właśnie omówimy.
No tak, dokładnie tak jest, można mieć wyniki, no i właśnie, e, możemy przejść do tematu po prostu, jak zaczęło się takie realne zarabianie w tym temacie, nie?
Jasne, okej. A miałeś w ogóle kiedyś jakieś doświadczenie właśnie z biznesami online, jakiś dropshipping, trading, krypto, są takie popularne w sumie y, metody już czasu.
E, Wiesz, to wyświetlało mi się też dużo he- kursów z tradingu, z krypto po prostu zagłębiłem się w to trochę, no chciałem też tam sobie robić, sobie robić. No coś tam mi się udało zarobić, a też dużo straciłem, no takie ogólnie, no niewydajne to jest, bo dużo czasu trzeba poświęcać, a realnie jak nie ma się w tym ogromnej wiedzy, to nic się nie działa. E, dropshipping to wygląda tak, że robiłem kiedyś z ziomkami, no i generalnie miał, miało to potencjał, dużo czasu na to poświęciliśmy, coś tam się udało posprzedawać, ale ogólnie a, nic większego tego nie było, nie? Więc no to prawdopodobnie kiedyś ten dropshipping był faktycznie wydajny, ale teraz go już nie polecam w ogóle.
No kiedyś wiadomo, to moim zdaniem, wiesz, były takie okienka, gdzie no praktycznie na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, jak była ta pandemia, no i wtedy byś wszedł sobie w dropshipping, no to zarobiłbyś duże pieniądze, no ale teraz jest bez szans, no wiele osób takiej, wiesz, bez kapitału sobie dzieciaki po trzynaście lat robią filmiki, sprzedają, e, są te Allegro i tak dalej, no ciężko jest z tym wystartować e, i zarobić, wiesz, no bo wiadomo, jak sprzedasz sobie jeden produkt za dwadzieścia złotych, no to zarobisz dwie dychy, no ale wiesz, to jest dwie dychy, a co to jest jakby kilka, kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie na czysto mieć, nie? Z takiego poważnego już biznesu. W ogóle to się stało, że no do tego mentoringu dołączyłeś, że no jakoś tutaj znalazłeś, nie?
Wiesz co, wyświetliłeś mi się właśnie e, ten twój kurs, e, twoje relacje. No i tak jak mówiłem, zacząłem sobie działać, robić te stronki, zobaczyłem, że to jest mega łatwe. Jeżeli taką wiedzę jakby udostępniłeś mi za darmo, no to myślę, e, pomyślałem, że po prostu jesteś osobą godną zaufania i dlatego by w to nie wejść bardziej, nie? Jeżeli już za darmo mogę faktycznie zrobić stronki, które mogę e, zrobić dla klientów i zarobić z tego kasę, no to czemu mam się w to nie zagłębić i zarobić jeszcze większą, nie?
Po to to robię, że no właśnie masz tą darmową wiedzę, bo no naprawdę mnóstwo osób, które faktycznie się za to wzięło, nie? Jakby każda osoba, która wzięła się za te stronki, w sensie napisała, że działa, że pokazała pierwsze projekty, to dosłownie każda osoba zarobiła z tego minimum dwa tysiące złotych, nie? Więc kolejne pytanko w sumie, e, czy miałeś jakieś wątpliwości przed dołączeniem do programu? No bo wiesz, dużo osób mówi, że teraz to każdy, wiesz, te kursy opierdala, nie? E, dostajesz jakiegoś e-booka, czy tam kurs za dwa trzy tysiące złotych, no i nic z tego nie masz.
Tak, no właśnie, e, powiem ci szczerze, jak e, działałem w tym krypto, w tym dropshippingu, no to o ile krypto korzystałem z tych darmowych kursów nie wychodziło za bardzo, o tyle do dropshippingu kupiłem kurs taki, no parę stówek kosztował, nie? Żeby to wszystko wejść. No i mówię, no nie wyszło najlepiej, e, więc miałem jednak takie wątpliwości, nie, czy na pewno to wejść. No ale jednak twoje podejście, twój mental, po prostu to, co widziałem po tobie na relacjach i to, że faktycznie masz dużą wiedzę, sprawiło, że jednak stwierdziłem zaufać, no i nie żałuję. No przede wszystkim ogólnie mocno się zaskoczyłem, bo ja myślałem, że to będzie jakiś mega długi kurs podzielony na wiele rzeczy i po prostu będzie moja w tym głowa, czy ja wykorzystam tą wiedzę poprawnie, czy coś z tego zrobię.
E, i czy po prostu będziesz odpisywał tam raz na jakiś czas, tak wiesz, po prostu nie będziesz się interesował zbytnio. A faktycznie sam fakt tego, że to taki mentoring jeden na jeden był, no to dużo mi pomagałeś, tak naprawdę prowadziłeś mnie za rękę w tym wszystkim. No i mocno się przyczyniłeś do tego, że mi to wyszło, nie? No bo też bez tego możliwe, żebym zwątpił, odechciałoby mi się, po prostu byłbym leniwy i bym to robił raz na jakiś czas, a jednak przez to, że miałem ciebie nad sobą, to mega mi to pomogło, nie? No tak, no i dzięki temu właśnie, e, że byłeś nade mną, to nie zmarnowałem tej kasy, którą dałem na ten kurs, tylko faktycznie zarobiłem te czternaście koła. E, No i myślę, że to jakby jest dopiero początek, nie? W tym wszystkim. No i po prostu też wiesz, to samoistnie idzie, że nie dość, że zarabiam kasę, e, to jeszcze w dodatku cały czas tą wiedzę swoją dzięki tobie pogłębiam. No i po prostu będę mógł w to wchodzić powoli już tam i po prostu zarabiać tą kasę już jakby nie krótkoterminowo, tylko długofalowo, po prostu mieć stały zarobek. No właśnie ta druga opcja, myślę, że najbardziej chciałbym w tym e, przyszłym roku po prostu rozwinąć ten biznes do tych dwudziestu trzydziestu tysięcy miesięcznie, pracować sobie zdalnie, po prostu być, e, że tak powiem, wie, e, niezależny, e, robić sobie to samemu. No i wiesz, jak będę miał ochotę, jak będzie mi mało, no to po prostu więcej jeszcze w to czasu zainwestuję. No ale takie dwadzieścia trzydzieści tysięcy też by było spoko, nie? Miesięcznie z pracy zdalną. Wiesz co, po pierwsze, e, sam fakt tego, że jest to praca zdalna, tak naprawdę siedzę w domu, nie muszę wychodzić e, i się trzaskać z ludźmi, to jest e, jedna rzecz, że wszystko mogę rozwiązywać telefonicznie, es em esowo, po prostu z domu. To jest mega fajna rzecz. E, no i nie musiałem pracować tam dwa cztery na dobę, to tak naprawdę nie jest taka ciężka, długa robota. Te parę godzinek dziennie, trzy cztery i jakby można już fajną kasę zarabiać, nie? Przynajmniej w moim wypadku. No tak, no z autopsji mogę powiedzieć, że jak robisz na etacie za najniższą, jeszcze nie ma fajnej atmosfery, tylko szef jest chujowy, no to jakby robisz po takiej linii najmniejszego oporu, nie? Nie starasz się zbytnio przez te ileś godzin, a jednak tutaj jak poświęcasz mniej godzin, ale no jakby z taką motywacją, że chcesz jakby coś w tym osiągnąć, skupiasz się na sto procent, nie, nie robisz tego po to, żeby po prostu mieć jakiś mental, jakąś dopaminę, że coś robisz, ale tak naprawdę się nie skupiasz, tylko jeżeli faktycznie w to wierzysz i poświęcasz trochę tego czasu, ale jednak efektywnie, wydajnie, no to wtedy faktycznie są wyniki, nie? E, A I ogarnęło mi tak naprawdę cały marketing, e, dlatego dość szybko mogłem ruszyć z reklamą, no i tych pierwszych klientów po prostu zdobyć za pomocą tego A I, nie? Wiesz co, poszedłem tą strategią po prostu, co polecałeś, e, czyli najpierw tym firmom pomogłem e, zdobyć większą ilość klientów, potem pomogłem im rozszerzyć całą ofertę, żeby tych klientów było po prostu jeszcze więcej. E, ja oczywiście nie mam o tym najmniejszego pojęcia, nie? Ale wszystko za pomocą A I to zrobiłem po prostu. No a po około trzech tygodniach współpracy po prostu zaoferowałem im jeszcze lepszą ofertę, gdzie doszły automatyzacje jakieś, grafiki za pomocą A I, no i tak to ruszyło dalej, nie? Tak, no generalnie sytuacja jest taka, że e, jeżeli programujesz, to potrzebujesz ogromnej wiedzy, po prostu doświadczenia, umieć programować i jakby takiej otwartej głowy, a po prostu no teraz jest takie narzędzie jak sztuczna inteligencja, które po prostu umożliwia właśnie, tak jak powiedziałeś, jakiemuś dziewięciolatkowi pisanie prostego promptu, prostego pytania i sztuczna inteligencja jakby jest ponad człowiekiem i ona zrobi wszystko dla ciebie, wie po prostu więcej, wie lepiej, zna odpowiedź na każde pytanie.
Więc wystarczy tak naprawdę, że pozyskasz odpowiednią wiedzę, jak te prompty i pytania e, dokładnie dawać do tego e, A I, żeby po prostu było to bardziej wydajne i lepiej się zrozumiał z tobą. No i po prostu jakby no nie ma w tym nic ciężkiego, nie? Tylko y, trzeba poświęcić troszkę czasu na to. No jak już to wejdziesz, już zaczniesz to kumać, to po prostu kasa się sama zarabia, nie? E, I uważam, że przez to, że teraz jest to nadal nisza, bo nie ma tego tak od dawna i wydaje się, że każdy już ogarnia to A I, no bo to już trochę jest, to naprawdę to, to nie jest prawda, bo e, ludzie ogarniają tylko takie podstawy, wiedzą, że istnieje coś takiego jak czat, ale nie zdają sobie sprawy z wielu możliwości A I i jak potężne jest to narzędzie, więc po prostu uważam, że teraz to jest ten moment, w którym trzeba jak najszybciej w to wchodzić i po prostu działać z tym i zarabiać kasę. E, tak, słuchaj, odnosząc się do tego, co powiedziałeś wcześniej jeszcze, no to faktycznie tak jak powiedziałeś, było tam mnóstwo osób zainteresowanych, a bardzo mała garstka z nich odebrała to wszystko i zaczęła w tym działać. I tak naprawdę, tak szczerze mówiąc, to, że to A I jest taką niszą i że można z tego zarobić, wychodzi tylko i wyłącznie przez mental ludzi i tego, że po prostu są z reguły leniwi i nie wierzą do końca w to, że można z tego zarobić, że to A I tak działa. No oglądali się jakichś słabych kursów po prostu, no i nie są do tego zmotywowani. E, Nie chce im się po prostu tego zmieniać, bo czują, że trzeba poświęcić na to bardzo dużo czasu. No i tak to do tego wychodzi, więc po prostu jeżeli jakaś osoba ma bardziej otwarty łeb i ma mental do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu, no to po prostu e, jest w stanie z tego skorzystać, ale tak jak powiedziałeś, no jest teraz ostatnia chwila, bo coraz więcej osób w to wchodzi, więc no polecam po prostu każdemu, żeby był jedną z tych osób, która w to wejdzie. A co do tego, komu bym to polecił, no to słuchaj, ogólnie poleciłbym każdemu takiemu jak ja, który po prostu ma już dość tego etatu, już go to męczy, e, to taka stagnacja życiowa, że po prostu nie może sobie pozwolić na to, co by chciał zawsze, e, i po prostu chciałby rzucić ten etat, przerzucić się na taką fajną, przyjemną pracę zdalną z A I i zarabiać w dodatku jeszcze większą kasę znacznie mniejszym oporem, nie?